W filmie pod tytułem Przygody Wielkiej Stopy polega ten film, czy polega? Głównie chodzi w tym filmie, żeby wykazać, jaka jest różnica między dużą a małą stopą. Przygody, bo będzie filmem odcinkowym, on będzie postępował. I generalnie chodzi o to, by przedstawić jakieś działanie, jakieś akcje zdokumentowane człowieka, którego możemy nazwać Wielką Stopą. Bo możemy sobie nazwać kogo jak chcemy, prawda? Ten ktoś może mieć nawet kwadratowe stopy z wielkim palcem. Paznokci nie maluję, bo są zbędne przy reszty stopach. O. I co jeszcze? W przygodach chciałem pokazać mm, jeszcze zmienność tła, jak gdyby innych mediów, jak telewizor, który jest przekaźnikiem. On nam dekonstruuje obraz, który na żywo widzimy inaczej, przez kamerę widzimy inaczej, a przez kamerę, która widzi jeszcze przez telewizor, widzimy jeszcze zupełnie inaczej. Muzyka jest jak gdyby nieistotnym elementem, aczkolwiek istnieje, bo była potrzebna dla człowieka, który wcielił się w wielką stopę i miał za zadanie wylać swój artyzm na ścianę, czego dokumentem jest owy film.